Nezara mieszka wraz z mężem i czwórką dzieci w Berlinie-Neukölln od końca lat osiemdziesiątych. On pracuje jako kierowca, ona jako sprzątaczka. Mają też nastoletniego siostrzeńca, Magida, który mieszka z nimi. Kiedy mąż umiera na raka, jego afgańska rodzina żąda, by poślubiła jego brata Badshaha. Jest to zwyczaj zgodny z zasadami klanu pasztuńskiego. Naciska na nią, mimo że ma już żonę i czwórkę dzieci. Chce, by Nezara została jego drugą żoną, by wychowywała ich synów i dysponowała pieniędzmi pozostawionymi rodzinie przez jej zmarłego męża. Ale ona odmawia. W Sylwestra dwa tysiące dwa tysiące jeden Magid, który od dwóch lat mieszka w mieszkaniu Nezary jako syn, uzbraja się w nóż. On otwiera drzwi dla odrzuconego pana młodego Badshaha. Dwaj strzelają i dźgają nożem Nezarę i dwóch krewnych płci męskiej przebywających w mieszkaniu. Szef wydziału zabójstw powie później, że widział wiele rzeczy, ale nic takiego, to był atak wojskowy. pięćdziesiąt ran kłutych w klatce piersiowej Nezary. Całe mieszkanie jest pokryte krwią. Po zbrodni Magid twierdzi, że ma dopiero trzynaście lat i dlatego nic mu się nie może stać. Wkrótce jednak śledztwo ujawnia, że w chwili popełniania przestępstwa miał szesnaście lub siedemnaście lat, a więc był pełnoletni. Magid został skazany na osiem lat więzienia dla młodocianych za dwa zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci. Podczas procesu dzieci Nezary zeznają o zbrodni i są zastraszane przez członków klanu. Odrzucony pan młody Badsha otrzymuje karę dożywotniego więzienia za trzy zarzuty morderstwa. Dwaj mężczyźni, których zastrzelił w ich wspólnym domu, pozostawili po sobie siedemnaście dzieci, według Tagesspiegel. Biorąc pod uwagę wiek mężczyzn, czterdzieści jeden i dwadzieścia trzy lata, liczba ta wydaje się bardzo wysoka, ale możliwa. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.